Dzień dobry widzowie, w tym filmie pokażę wam, jak zbudować najlepszą farmę bambusów na y, Java Edition Bedrock, y, znaczy Minecraft Java Edition na y, najlepszą farmę bambusów, no nie najlepszą, a dobra, nieważne, po prostu farmę bambusów na jakichś serwerach, na survivalu. Patrzcie, y, tak wyglądam w Javie, w Bedrocku wyglądam oczywiście inaczej. <laughs> No sorry za tego skina, okej. No to zaczynamy. Dwa bloki do góry, tutaj obsydian. Tutaj takie dwa bloki, niszczymy ten, stawiamy tutaj dyktator, niszczymy to i teraz mamy coś takiego, nie? Stawiamy tutaj dwa bloki, ok. No i potem stawiamy tutaj to, lepki, a nieważne, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć tutaj, ten, tutaj pięć bloków szlamu, na drugiej stronie sześć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ok. No i teraz tutaj kolejny lepki tłok. Ła, spadłem, dobra. Yy, pyk, ok. Jest. No i na, na dole macie rzeczy, jakie musicie wziąć. Macie coś takiego, nie? Teraz musicie postawić... Wow. Teraz musicie postawić... Oczywiście możecie użyć nie tylko tych desek, możecie użyć cokolwiek. Patrzcie, musicie teraz zbudować coś takiego. Okej. No i teraz zniszczycie ten blok i stawiacie tutaj coś takiego, pyk i pyk, ok. I macie coś takiego, nie? A jeszcze tu, tutaj musicie zniszczyć ten jeden blok, nie te dwa, tylko jeden. I to teraz przestawiacie ten przekaźnik redstone i dwa razy na niego klikacie i tutaj redstone. No i już pierwsza część gotowa, jeszcze druga. Możecie na jaką chcecie odległość tą postawić, tylko że musicie idealnie w tym miejscu, gdzie jest to, yy, idealnie na tej samej kratce musicie postawić yy, w jakim miejscu chcecie. jeden, dwa, trzy. I dokładnie tak samo, troszeczkę tak samo jak tam było, tylko że tutaj od razu przekaźnik, pyk, pyk, no. No i macie już to gotowe, na przykład pokażę wam, jak to leci. Yy, pyk, pyk. O, no i zobaczcie, no i tak tutaj będzie, postawicie bambusy i tutaj będzie wam tak ładnie to lecieć i w sumie to już prawie koniec, tylko że jeszcze jeden szczegół, tutaj musi to się zatrzymać. I pewnie zapytacie jedno, czemu to nie zawraca tam dalej? Yy, musicie teraz postawić tutaj żelazną klapę, no i będzie to wam tak lecieć po prostu ciągle. Yy, mega spoko, możecie testować. Okej. Okay. Raz, dwa, dobra. Nic nie zepsułem, okej. No i tutaj też musicie postawić tą klapę.
No i to, będzie, to wam będzie tak po prostu ciągle latać, tylko że yy, reszty jeszcze nie ogarnąłem, jak to zrobić, ale po prostu tak to zrobicie. Najlepiej po prostu e, tak zrobić to wszystko, żeby tak latało, ale, ale możecie też bez tej klapy tutaj. Oj, źle tutaj zrobiłem. Muszę postawić blok, żeby do... Ajajaj, co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, nieważne, możecie też zrobić bez tej klapy i po prostu klikać to, żeby to... Na, na przykład pokażę wam, jak to działa bez tej klapy. Na przykład jak tutaj to podjedzie, po prostu tam macie tutaj posadzone bambusy, stawiacie jakikolwiek blok na to, niszczycie go i teraz to wam tak lata i możecie, jak to wam niszczy, to możecie tak po prostu zbierać te bambusy, które tutaj posadzicie i tak latać za nimi, żeby wam zbierało się. No i yy, to by... Ja polecam to na przykład na w n m c kropka p l, na takim serwerze to zrobiłem. Na przykład yy, teraz przejdziemy na ten serwer i wam pokażę, jak to wygląda. To ja zbudowałem, czekajcie. Tryb wieloosobowy. W N M C, dobra. O, no i jesteśmy, tylko że w jakimś gościu jestem, okej. Yy, czekajcie, zaraz się włączy, okej. Yy, survi- na survivalu mam takie coś, popatrzcie. O, jest, tutaj byłem na tym. Yy, oczywiście polecam iść na moją działkę, nazywa się yy, Kosik. W A R. Wpisujecie yy, ukośnik warp K O S I K. Tylko że to ledwo widzicie tam na dole. O, dobra, teraz lepiej widać. Widzicie na dole w yy, lewym dolnym rogu tam pisze warp kosik i jak wpiszecie tą komendę, to wtedy, oj, to wtedy przeteleportujecie się na moją działkę tutaj i w sumie tutaj mam dobre i to ja mam anielskie buty. No w sumie nie jestem takim koksem. O, zobaczcie. Tutaj zbudowałem dwuwarstwowe to, no i tutaj mam to i pokażę. Czekajcie, muszę oczyścić swój ekwipunek i pokażę wam, jak to najwięcej działa, co ja zrobiłem. Yy, mm, mm. Tylko że muszę schować swoje itemy, czekajcie. I do, i do tego te anielskie buty robią tak, że mogę skakać y, trzy bloki do góry. I to jest fajne. Tutaj zrobiłem sobie śmietnik taki, ok. No i muszę tutaj od, y, dać wszystkie moje itemy, żeby zostawił sobie tylko siekierę i jakieś drewno, ok. Mam drewno? Mam drewno, dobra. Może być jakiekolwiek, ok. No i teraz idę... A nie, tam muszę zabrać bambusy, dobra. No to pokażę wam, co ja zrobiłem tutaj. Na razie musimy iść tutaj, tak, szybciej. Yy, muszę tutaj przejść, opatrzcie. Tutaj rosną mi bambusy, chcę je ściąć. Nie, nie chcę marnować mieczy. Stawiam. I to się niszczy i tak mogę biegać za tymi bambusami i je zbierać dokładnie tak. Yy, no i to tak musi, możecie zrobić tą farmę, ale możecie jeszcze tam jakieś, jakoś pomajstrować inaczej, że jakieś bambusy, że jakieś hopery tam postawicie, jakoś wody użyjecie, coś tam, coś tam. Yy, ogólnie ja polecam ten yy, sposób, bo tutaj bardzo dużo bambusów się da zrobić. Yy, no i polecam serwer W N M C, naprawdę tutaj mi się bardzo dobrze gra. Yy, Wow, co tu się stało? Co tu się stało? Dobra, nieważne. No i tutaj e, to by w sumie było na tyle. Trzymajcie się, pa pa!